Witaj. Tematem tego edukastu jest twórczość Jana Kasprowicza. Dowiesz się z niego, jakie są najważniejsze kierunki w sztuce modernizmu i w jaki sposób realizują się w twórczości Kasprowicza. Pamiętaj, jego twórczość znajduje się w podstawie programowej, a oznacza to, że może zdarzyć się na maturze. Jan Kasprowicz urodził się 12 grudnia 1860 roku w Szymborzu na Kujawach. Pochodził z biednej chłopskiej rodziny. Jego ojciec Piotr był analfabetą. Jednak dzięki wysiłkowi i ambicji matki i wielu życzliwych ludzi Jan Kasprowicz ukończył gimnazjum w Poznaniu i w roku 1884 zdał maturę. Jego dalsza droga naukowa wiodła przez studia w Lipsku, potem, po pobycie we Wrocławiu i Szymborzu, zamieszkał we Lwowie. Tam między innymi pracował w Kurierze Lwowskim. W tym czasie osiągnął duże sukcesy literackie jako krytyk teatralny, tłumacz i poeta. W roku 1904 doktoryzował się. Potem zaś pełnił znaczącą funkcję rektora. Zmarł 1 sierpnia 1926 roku. Mówię o tym, bo musisz sobie uświadomić, jak trudna była droga Kasprowicza z domu rodzinnego aż do godności profesora wyższej uczelni. To pokazuje, że talent i determinacja są w stanie wiele zdziałać. Modernizm to czas formułowania się nowych kierunków w sztuce i ewolucji wcześniej istniejących. Omówię Ci teraz te, które powinieneś znać. Pierwszy jest impresjonizm. To słowo oznacza wrażenie. Za jego początek przyjmuje się wystawę zorganizowaną w roku 1874. 30 młodych artystów, którzy odłączyli się od salonu odrzuconych, nazwano wrażeniowcami. Nazwa impresjonizm pochodzi od obrazu Claude'a Monet Wschód słońca, wrażenie. Ten malarz powiedział kiedyś tak. Pewnego dnia, kiedy znajdowałem się u łoża zmarłej, pochwyciłem się na tym, że patrząc na tę tragiczną skroń, szukam machinalnie skali barw, jakie śmierć nałożyła na tę martwą twarz. Tony żółte, niebieskie, szare. Oto do czego doszedłem.
Jest to kierunek artystyczno-literacki, który głosił, że zadaniem sztuki jest przedstawianie przelotnych wrażeń artysty. Impresjoniści wyszli z pracowni w plener. Fascynowało ich światło i woda. Wprowadzili do malarstwa nowe tematy. Życie kabaretów, kawiarni, ulicy. Malowali tak, jak widzieli. Stąd impresja. Główni przedstawiciele tego kierunku to Claude Monet, Auguste Renoir i Edgar Degas. Drugi kierunek to symbolizm. Wynikał on z przekonania, że obok świadomych przeżyć istnieje rozległa sfera podświadomości. Artysta zaś ma za zadanie wyrazić tę niewyrażalną podświadomość dostępnymi mu środkami. Można ją jedynie wyrazić, zasugerować symbolicznie. Symbol pozwala wyrazić to, co jest niewyrażalne w inny sposób. To konstrukcja dwupoziomowa. Pierwszy poziom znaczeń to dosłownie to, co wyraża. Drugi poziom to ten, który należy odczytać, zinterpretować jego wieloznaczną symbolikę. Przedstawiciele malarscy to Gustave Moreau, Gustave Doré, Odilon Redon. W literaturze Rimbaud. W poezji znajdował on ucieczkę od rzeczywistości i poszukiwał poetyckich słów. Drugi poeta tego nurtu to Charles Baudelaire, poeta francuskiego dekadentyzmu, autor rewolucyjnego tomu zatytułowanego Kwiaty zła. Trzeci kierunek to naturalizm. Kierunek ten odrzucał wszelki byt nadprzyrodzony, uznawał prawo przyrody, biologii za jedyne istotne. Głównym przedstawicielem w literaturze jest Emile Zola, który niejako wyłożył istotę naturalizmu w utworze Powieść eksperymentalna. Te zasadnicze aspekty naturalizmu to: artysta, pisarz powinien szukać prawdy, eksponować rejony życia dotychczas pomijane. Literatura powinna naśladować rzeczywistość w sposób ścisły i szczegółowo odtwarzać zaobserwowane fakty. Jednak najważniejsze dla naturalizmu jest to, że w literaturze nie ma tematów zakazanych. Pisarz powinien sięgać do najciemniejszych, intymnych i drażliwych stron ludzkiego życia. Kolejny kierunek artystyczny modernizmu to ekspresjonizm. To kierunek w sztuce i literaturze dążący do wyrażenia w sposób spotęgowany i dramatyczny wewnętrznych przeżyć twórcy. Ojcem ekspresjonizmu nazywa się Vincenta van Gogha. Wybitnym przedstawicielem kierunku jest Edvard Munch. Na pewno kojarzysz jego obraz zatytułowany Krzyk. Wszystkie te tendencje miały swe odzwierciedlenie w poezji i prozie Młodej Polski. Również w twórczości Jana Kasprowicza, którą możemy podzielić na trzy zasadnicze etapy.
Pierwszy etap. Kasprowicz staje się rzecznikiem skrzywdzonych i poniżonych. Podejmuje tematy społeczne, pisze wtedy cykl sonetów z chałupy. Na cykl ten składa się 40 sonetów zawierających bogaty, pełen konkretnych szczegółów społecznych i obyczajowych obraz życia wsi kujawskiej. Badacze podkreślają, że to pierwszy w polskiej literaturze tak prawdziwy, pełen obrazów konfliktów między chłopem a jego społecznymi antagonistami, ale również przenikliwy obraz rozwarstwienia społecznego wewnątrz wiejskiej wspólnoty. Ja chciałam omówić obraz wsi wyłaniający się z sonetu pierwszego i 15. W sonecie pierwszym podmiot liryczny wspomina ubogą wieś. Widać w jego słowach tęsknotę i sentyment. Jednak ta wieś, którą opisuje, nie jest sielską polską wsią opisywaną na przykład przez Jana Kochanowskiego. Przeciwnie, wieś jest biedna i zaniedbana. Widać to wyraźnie w strofie drugiej, czytamy w niej. Płot się wali, piołun na podwórkach, tu rżą konie, ryczą chude krowy. Sonet 15 również jest bardzo smutny i przynosi nowatorski, naturalistyczny sposób obrazowania. Opowiada w nim podmiot liryczny o kobiecie, która zmuszona była sprzedać pole, z którego żyła. Cytuję. Miała rolę, sprzedali jej rolę. Były czasy gradu i posuchy. Kubę dawno zamknął grób już głuchy. A skąd płacić, gdy pustki w stodole? Tragiczny los kobiety potęguje fakt, iż po śmierci męża pozostała sama na gospodarstwie i musi sobie radzić z nędzną rzeczywistością. Dalszy jej los jest jeszcze straszniejszy. Najpierw na służbę idą jej młode córki. Potem ona sama wędrować musi od wioski do wioski za pracą. Wreszcie zaś, starsza już i przede wszystkim schorowana, nie ma siły pracować i musi chodzić i żebrać. Ostatni zaś wers sonetu mówi, że znaleziono ją zmarłą na gruncie, czyli na ziemi. Może nawet tej samej, którą miała sprzedać po śmierci męża. Drugi etap to przełom modernistyczny, buntowniczy etap w poezji Jana Kasprowicza, ale również etap fascynacji symbolizmem i jednocześnie przyrodą tatrzańską. Przykładem jest wiersz Krzak dzikiej róży w ciemnych smreczynach. Oczami wyobraźni poety śledzimy następujący obraz. Na tle szarych skał, wśród pięknych górskich ujęć, kwitnie krzak dzikiej róży. Obok umiera, usycha stara powalona limba. Opis jest wyraźnie impresjonistyczny. Pawiokie stawy, pąsowy krzak dzikiej róży. Jeśli potraktujemy starą limbę i różę jako bohaterów, stwierdzimy, że są one symbolami przemijalności i młodości, siły twórczej i schyłku istnienia.
Współistnieją. Róża to istota młoda, która przeżywa tęsknotę i rozterki, dlatego wtula się w skały, cytuję. W skrytych załomach, w cichym schronie, między graniami w słońcu płonie, zatopion w szum krzak dzikiej róży. Do ścian się tuli jakby we śnie, a obok limbę toczą pleśnie, limbę zwaloną tchnieniem burzy. Kasprowicz tworzy też wtedy hymny. Są one wyrazem buntu i katastrofizmu. Najlepszym przykładem jest hymn zatytułowany Dies Irae, czyli Dzień Gniewu. Nawiązująca do tradycji świętego Jana apokaliptyczna wizja zagłady świata pełnego grzechu. Sam tytuł nawiązuje do hymnu mszalnego przypisywanego najczęściej Tomaszowi z Celano, to XIII wiek. Ukazuje człowieka pełnego winy i grzechu, a Boga jako potężnego i groźnego sędziego. Tak brzmi fragment utworu. W pańskiego gniewu nieskończony dzień, niechaj mnie sądzą, niechaj mnie karzą. Tak mnie Adama, com na barki swoje zabrał z ogrodu to nadludzkie brzemię przygniatającej winy. Wyraźnie zarysowany ekspresjonizm nadaje utworowi silnego napięcia emocjonalnego i udramatyzowuje treść. Trzeci etap twórczości Kasprowicza wyznacza postawa franciszkańska. Uważał on, że zło jest rezultatem sprzeniewierzenia się człowieka Bogu. Cierpienie koniecznym warunkiem zrozumienia szczęścia. Istotę świata odnalazł w harmonii kontrastów, w pochwale pokory, w przyrodzie i mądrości prostego człowieka. Hymn świętego Franciszka z Asyżu głosi zbawienie przez miłość do wszystkich przejawów życia, na przykład uwielbienie przyrody, pochwałę pokory, która przyjmuje jako Boży porządek na ziemi współistnienie cierpienia i radości.